Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Kuba Jędryka, InTheCage.pl, ze mną jest Polish Zombie, który kiedy zawalczy?
Cześć.
Kiedy możemy się spodziewać twojego?
Moja walka zostanie ogłoszona już wkrótce. Jesteśmy w fazie poważnych negocjacji, więc czekam na oficjalne ogłoszenie.
Ale możemy się spodziewać, że to będzie już ta następna gala w Łodzi?
Spodziewajmy się niespodziewanego, aczkolwiek myślę, że to będzie gala w okolicach listopada.
Czyli jeszcze w tym roku będziemy cię mogli zobaczyć na pewno.
Zdecydowanie, przynajmniej raz lub dwa razy, jeżeli się uda.
Okej, czy jakiś rywale pewnie nie możesz zdradzić, ale o jakichś rywalach możemy dyskutować w ogóle?
Jeżeli masz jakichś rywali w głowie, to możemy o nich podyskutować, ale tak naprawdę chyba jest oczywistym, że nie mogę zdradzać potencjalnych nawet rywali, ale jest kilku gamoni, którym chętnie bym nosa utarł, ale nie mogę o tym mówić.
No to może powiedz, z kim ty chciałbyś.
Nie będę robił wam clickbaitu.
No ale na pewno są jakieś nazwiska, więc może...
Z jakimś sławnym raperem.
Rozumiem. Pisałeś niedawno na swoich social mediach, że mieli do wyboru ciebie bądź Borysa Mańkowskiego w walce z Normanem Parke. Chciałbyś się z nim zmierzyć jeszcze?
Z kim?
Z Normanem.
Tak. Z Borysem też. Bo to są takie porażki, które były naprawdę bliskimi walkami. Oczywiście sędziowie podnieśli niewłaściwą rękę, <laughs> ale były na tyle bliskie, że no jakby pozostają takim niesmakiem w moich ustach. Czuję, że mogłem to wygrać po prostu.
To kiedy możemy się spodziewać takiego rewanżu?
A takiego rewanżu to nie wiem. No pewnie w listopadzie, bo w listopadzie będzie ostatnia walka, skoro powiedziałem, że nie wykluczam ani nie potwierdzam żadnego przeciwnika, może być to każdy, może być to ktoś z tych ludzi, którzy stoją za kamerą w tej chwili, może to być Michał Rogoziński z MMA.pl albo Six Pack TV, może być to ktokolwiek, może być to ty.
No ja raczej nie, ale...
Może być to ty na afterparty dzisiaj, jak mnie wkurwisz. <laughs> Co? Nie, kurwa, o książce kucharskiej mojej nowej.
Tak, a kiedy wychodzi?
Poważne tematy tylko, proszę.
Dobrze.
To nie jest MMA.pl, to jesteście poważnie, z poważnego <laughs> portalu, tak?
Dobrze, to powiedz mi może w takim razie, skoro już wiesz, że zawalczysz na pewno w tym roku, jak ci idą przygotowania?
Proszę, przygotowania idą zgodnie z planem. Moja kontuzjowana ręka jest już naprawdę w świetnej kondycji, uderzam nią, nie odczuwam żadnego dyskomfortu, więc przygotowania przebiegają zgodnie z planem.
A gdzie się teraz przygotowujesz, przypomnij?
A aktualnie przebywam, mieszkam i żyję w Bytomiu i przygotowuję się w Shark Team Bytom, Z chłopakami z Bytomia, ze Śląska. Bardzo fajna ekipa, mocne treningi, nie ma miękkiej gry.
A jak ci się dzisiejsza gala podoba?
Jest bardzo fajna. Mój kolega Paweł Pawlak właśnie wygrał i jestem bardzo dumny z niego. Bo ciężka walka, Damian pokazał naprawdę kawał kondycji, przede wszystkim tym mnie zaskoczył, ponieważ w poprzednich walkach to był jego mankament, pierwsza, druga runda, on zawsze, że tak powiem, trochę kondycji nie siadał, tutaj trzecia runda się skończyła, on wygląda, jakby dopiero co się rozgrzewał.
No właśnie ta walka była dość ciekawa, dość bliska. Wiedziałeś, że tak się zakończy taką decyzją?
Nie wiedziałem, bo sędziowie bywają ślepi, dlatego lepiej kończyć przed czasem.
A jaka walka ci się z dzisiejszej karty do tej pory najbardziej podobała?
No właśnie Damiana z Pawłem Pawlakiem i właściwie kątem oka patrzę też na Roberta Soldicza z Kincem. To jest również bardzo ciekawa walka i Jakub Wikłacz również bardzo fajnie zawalczył. Nie powiem, że mnie zaskoczył, ponieważ bardzo liczyłem na jego zwycięstwo. O, oczywiście lubię też Antona Rosicza prywatnie, ale Jakub Wikłacz pomagał mi w przygotowaniach do walki z Kleberem Kojkę i skumplowaliśmy się i nawet był u mnie w domu, więc kibicowałem mu od samego początku.
No właśnie powiedziałeś o tej walce.
Bawił się z moimi psami, więc kurwa, mam specjalne miejsce w moim sercu. <laughs>
Powiedziałeś teraz o tej walce, która teraz się właśnie odbywa. Jakie typy?
No, myślę, że Roberto Soldic swoją eksplozywnością zdominuje, aczkolwiek widzę, że Kincl dobrze sobie nawet radzi.
Czy ty chciałbyś jeszcze zawalczyć o pas?
Absolutnie, ale nie z Roberto Soldicem. <laughs>
Ale kiedy byśmy, jak myślisz, kiedy byłbyś gotowy taką walkę stoczyć?
I co przede wszystkim muszę wygrać jakąś walkę, jestem po teraz dwóch przegranych i no nie chcę się, wiesz, mówić, o dajcie mi walkę, ale jak będę robił dużo trash talku, to dadzą mi tą walkę od razu, bo wiadomo, trash talk sprzedaje walki, więc trzeba więcej trash talku, nie, więcej trash talku, mniej sportu.
Czyli stawiasz na to, że sport się obroni. No
Więcej show, mniej walk, więcej trash talku, mniej wygrywania.
nie no, bądźmy poważni,
Nie, jestem na maksa poważny, naprawdę. Ty naprawdę nie widzisz tego, że jest to jakby pewnym fundamentem do zdobywania celów, które sobie człowiek założy i masz dobre walki. Jesteś bezpłciowym zawodnikiem, który w każdej walce mówi, o, Bóg, jak Bóg da, to wygram, klatka zweryfikuje. Tacy zawodnicy nie szybko dostają walki. Mają pewnie w KSW teraz po 3, 4 wygrane, 5 i nikt ich tak naprawdę, nikt sobie nie zdaje, w ogóle nie przejmuje się nimi.
ale to może właśnie łączyć dobre wyniki sportowe.
Tak, oczywiście, no to jest, no nie można przegrywać wszystkich walki i wtedy na pewno nie dostajesz walki pas. Maciek i Martin nie są aż tacy naiwni, jak nam się wszystkim wydaje, albo wam, na pewno nie mi.
No dobrze, to czekamy w takim razie na ogłoszenie twojego rywala, no i liczę, że już niedługo zobaczymy cię w klatce w takim razie.
To będzie na pewno bardzo ciekawa walka, na pewno się jej w ogóle nie spodziewacie i na pewno ją wygram.
Czyli ty już znasz rywala.
Ja wiem wiele rzeczy, o których wy nie wiecie. <laughs> Ponieważ znam bardzo dużo ludzi zakulisowo i takie informacje trafiają do mnie z pierwszej ręki, a szczególnie o moich przeciwnikach. A ostatnie trafiają do was.
Dobrze.
Bo wam nikt nic nie mówi, bo jesteście reporterami, tak? Reporter równa się ktoś, kto nie jest godny zaufania. Tak naprawdę
Nie.
prywatnie jest godny zaufania, ale nie jako, że tak powiem, pełniona przez was funkcja, nie jest to osoba godna zaufania.
To zależy, z jakiej redakcji.
<laughs> Dokładnie, znamy wszystkie przypadki reporterów, którzy na afterparty stoją za słupami i podsłuchują.
To na pewno nie od nas.
Wszyscy czytelnicy wiedzą, kogo na myśli. <laughs>
Dobrze, w takim razie nie zdradzisz tam nic więcej, ale dziękuję ci za rozmowę, no i czekamy na twój występ.
Nie. Ja również, miło mi cię poznać i fajny wywiad. Dziękuję bardzo.
Dzięki.